Mniam, ale dobre. Kto mnie przeszkodził w jedzeniu? Co chcecie? O kurwa, ktoś mnie ogląda X D. Trza. Trza nagrać odcinka. Komentarze pod filmem ladyy sto dwadzieścia trzy laska część druga. Oceniamy komentarz pod filmem, mam już dość cztery wykrzykniki, ona chyba chce się zajebać. On chyba jest jakimś głucholem, przecież ona nie używa modulatora mowy, a ja na pewno nie jestem naćpany. No tak, no chyba nie wiem.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Ja jestem
Ja tyle nie dam, szkoda hajsu. Najgorszy komentarz wędruje do użytkownika Xpingupix. Najlepszy komentarz wędruje do użytkownika. Nie ma chuja we wsi, że to przeczytam.